Have this feeling, haven't felt for so long. Took a hold of me and won't let
Cześć, witajcie. W końcu się z Wami łączę po tygodniowej, dwutygodniowej, półtora tygodniowej, już nie pamiętam, przerwie. W każdym razie nie miałam ostatnio za wiele czasu, ponieważ tak, miałam bardzo dużo swoich prywatnych spraw, które zostawiłam do załatwienia, jak wrócimy już z nadmorza. Dodatkowo jeszcze nagrywki do Weroniki, które musiałam jak najszybciej zaplanować, przygotować, nagrać i wysłać do zaakceptowania. No i przede wszystkim to, czego nie lubię, musiałam się rozpakować, poprać, poprasować po powrocie, po naszych wakacjach. Mamy dzisiaj przepiękną sobotę, świeci słońce, ja jestem odpimpowana w pokoju Weroniki na tle zabawek, bo przed chwilą prostowałam włosy, tutaj w pokoju Weroniki się malowałam, bo u mnie, słuchajcie, pościel do przebrania, pościel, którą przebierałam, kołdra, poszewki, wszystko walnięte na łóżko, na komodzie też nie lepszy bałagan, więc stwierdziłam, że nie, no już wolę te lalki i te zabawki w tle niż ten syf, który mam w swojej sypialni. Słuchajcie, jeszcze tak pomału, pomału staram się wszystko ogarnąć, to znaczy chodzi mi tutaj o rzeczy z nadmorza. Prasowania miałam potąd, prania jeszcze więcej, bo prałam wszystko. Czyli rzeczy, których nie potrzebuję tutaj w Polsce, to już wysłałam do Dominika. Nie wiem jak wy, ale ja nienawidzę się rozpakowywać i też nie lubię się pakować. A teraz to jestem na takim etapie tak, przyjechałam do Polski, rozpakowywałam się, potem kolejne pakowanie, bo jechaliśmy nad morze. Jak wróciliśmy, to było rozpakowywanie, czeka mnie pakowanie, które już pomału następuje. Znaczy jeszcze nie wracamy do Irlandii, nie, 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 te wakacje chyba troszeczkę sobie przedłużymy, ale też powiem Wam, że jak pomyślę o tym pakowaniu, to mi się wcale nie chce. Teraz wychodzimy w gości, idziemy do brata Dominika w odwiedziny, bo przez ten cały chaos nawet nie miałam czasu się z nimi spotkać. Zresztą te wakacje naprawdę tak mi się skomplikowały, że szkoda mówić, ja nie będę Wam tutaj opowiadać, bo to takie moje prywatne, prywatne sprawy. Wszyscy się ze mnie śmiali, to znaczy moja siostra, dziewczynki, moi rodzice, jak kupowałam klapki. Byliśmy w Deichmannie, ponieważ Weronika i Ania i dziewczynki wybierają się na wesele i Weronika idzie wraz z nimi, więc potrzebuje sukienkę, buty i tak dalej, więc chciałam zobaczyć, co w ogóle tutaj w Dębicy jest dostępne. Okazało się, że i tak musiałam je zamówić online, ale to wszystko zobaczycie nie u mnie na kanale. I już wychodząc, patrzę, jakie piękne liliowe klapki plecione. Kolor jest przepiękny, powiem Wam, że nawet do tej mojej żółtej sukienki, zaraz sobie je wyjmę. Nie kosztowały dużo, bo kosztowały tylko 59 zł. To nie są klapki skórzane, zresztą jaka cena, no to wiadomo. Ale powiem Wam, że na śmiganie tak na co dzień będą bardzo, bardzo fajne i wygodne. Piękne są, kolor jest tak cudny. Zresztą ten kolor króluje w tym roku. Bardzo dużo rzeczy widziałam i ciuchów, i dodatków, i właśnie butów w tym takim przepięknym liliowym kolorze. Dzisiaj debiut.
Idę w nowych klapkach. Ja dzisiaj na etacie jako niania cudownych dziewczynek, to jest najmłodsza łobuziara, która jest taka grzeczna. Ja chciałam jeszcze siostrze rozwiesić pranie na balkonie, bo była, w pralce było, a jej nie ma, bo pojechała do fryzjera, więc włożyłam ją do wózka, bo wiecie, chwila nieuwagi, a nie ma pościeli, a jest fotel na balkonie, a ktoś tu się lubi wspinać po nim. Ale grzecznie sobie tak, idziemy na pole, idziemy na spacerek, a idzie rak.
Ata. A to idziemy.
A ta idziemy, idzie rak, nieborak, jak to się będzie znak.
Zróbcie ci nieborak.
I już znak.
<laughs> A mi zrób nieborak.
A pokaż wszystkim, jak ciocia Aga kocha Nadię.
O tak.
O tak mocno, tak. Wczoraj ją nauczyłam.
Nadia, a powiedz ciocia.
Aga. A ja może być pięknie, brawo, brawo.
A powiedz kocham. Nana.
Nana.
Ciocia.
Co trudne jeszcze. Karolinka tutaj już ma Daisy, tylko muszę tą starszą ekipę pogonić, bo coś im opornie idzie.
Która się leni.
Dziewuchy, wypad! Idziemy, tak Karolcia? Spacerujemy sobie koło bloku. Daisy się załatwiła, ale idzie z nami na taki krótki spacer, a potem ją odprowadzimy i pójdziemy sobie do Carrefoura na zakupy. Postanowiłyśmy ze starszymi dziewczynami, bo młodsza jeszcze za mała, a najmłodsza to już w ogóle, idziemy na lody.
Lody.
A właśnie, może tam są jakieś pyszne lody, to kupimy lody. Idziemy na mrożoną kawę z Julcią i z Wercią, a Nadii weźmiemy kubeczek, bo ona uwielbia wcinać kubeczki, sama bardzo ładnie je chrupie, a Karolci kupimy loda, tak?
Śmietanka.
Śmietanka, tak żaden inny nie może być. Wszystkie są niedobre. Najlepsza jest śmietanka albo wanilia. To jest ulubiony smak Karolinki. Dobra, no to wam pokażę, gdzie jest najlepsza, najsmaczniejsza albo czekoladowe, mrożona kawa w Dębicy.
Albo czekolada.
Though we haven't spoken, I need that something to get me to open. You are only a shot away from me to be my everything. 'Cause you are only a shot away from me to be my everything.
To jest właśnie ta mrożona kawa, o której wam wspominałam. Można sobie wybrać syrop, jaki wolicie. Ja mam czekoladowy, Jula ma czekoladowy, Wera ma orzechowy, a oprócz tego przepyszne bułeczki z jagodami. Kupiłam tutaj dzieciakom kubeczek dla Nadii, chociaż wcina już tutaj, o! Wcina już jeden, ale też mają bardzo dobre ciasto, bo moja mama kupowała roladę owocową i kupowała sernika, więc jak będziecie mieli okazję odwiedzić lodziarnię Maestro w Dębicy, to wam naprawdę polecam. Ktoś tutaj dostał troszeczkę loda, dobry.
Pewnie, że dobry. Zobaczcie, jaką Weronika kupuje spódnicę z pazurem w tygrysy, czarną. Pamiętam, że jak ja byłam dużo, dużo młodsza, to takie spódniczki były bardzo modne i bluzeczki. Wszystko wraca. Wszystko wcześniej czy później pojawia się ponownie w sklepach. Proszę, mysza. Wyszłam właśnie z H&M, bo szukałam tej bluzy. Bardzo mi się spodobała, ale niestety jej nie ma. Kolor ma przepiękny, prawda? Ale no niestety muszę zobaczyć online, bo stacjonarnie jej nie ma. Co teraz idziemy robić? Co będziemy robić teraz?
Back to school?
Tak, ale będziemy nagrywać film, tak? Śmiechowy film, powrót do szkoły.
Już się nie chcę iść do szkoły.
Nie chcecie iść do szkoły?
Nie.
A czemu?
Ja wolę siedzieć w domu.
W domu? Chciałabyś mieć naukę zdalną? A która szkoła?
Tak samo jak Julka kiedyś miała.
Tak samo jak Julka kiedyś miała. A która szkoła w Dębicy jest najfajniejsza? Szóstka?
Tak, najlepsza.
A dlaczego? Najlepsza. A dlaczego jest najlepsza?
Bo tam są lepsi
Nauczyciele? I co jeszcze puszczają na przerwach? Muzykę podobno, tak?
ekipy.
Ekipy. I dlatego byś...
I mogą siedzieć na lekcjach, żeby mogło, jak są lekcje, to można siedzieć na telefonach.
W trakcie lekcji można mieć telefon. A kto ci tak powiedział, że tak jest? Kuzynka? Ale no. Ja chcę się trochę wierzyć, że na lekcjach można mieć telefony. Kto tu ma czkawkę? Kto tu ma czkawkę?
Ale nie, wtedy on mówi, że jak ktoś mówi, że chce siedzieć na telefonach, to potem trochę robi zadania, potem on odpuszcza albo ona i wtedy można sobie siedzieć kilka
Mhm. A, czyli...
i potem dalej robić zadanie i tak cały czas.
Aha, czyli są przerwy w lekcjach, że można skorzystać z telefonu.
Ale nie, że nie ma przerw.
Aha, a nie ma wtedy przerw.
Nie ma przerw.
I do tej szkoły byś chciała chodzić, tak?
No, jeszcze to siedzę. Julka tak samo.
Mhm. Julka też by chciała się przypisać do szóstki. No zobaczymy, jak to będzie. A wyprawka do szkoły już jest? Nie ma jeszcze. Jeszcze czas, trzeba się wakacjami.
Tylko dwa rzeczy.
Tylko dwie rzeczy. A ty ode mnie co dostałaś? A ty co? A ty do żłobka chcesz pójść?
I plecak mam jeszcze.
I plecak masz jeszcze?
Ten czarny.
A wiem, który. A ty chcesz pójść do żłobka? Do żłobka chcesz pójść? Idzie rak, niebo, rak. Jak to będzie znak?
Nie, a Nadia pójdzie do żłobka.
A powiedz mi, co macie w sobotę? Jaką imprezę? Weselicho, co? Ostatnio kupuję, jak Karolinka sobie kupiła buty, sukienka już była wcześniej zamawiana.
Wesele.
Nadia też ma przepiękną sukienkę, buciki. Jula też już jest wystrojona, Wera też już ma, tylko czekamy na buty i będzie impreza, tak?
A jaką weskę mam buty?
Srebrne będzie miała, takie paseczki na obcasiku.
Mam.
Tak? A ty nie masz butów.
Ciubombo.
Ty zapomniałaś dzisiaj butów. Dlatego w wózku. Na pół leżąco. Tak?
Are only a shot away from me to be my everything. 'Cause you are only a shot away from me to be.